Siema, witajcie w już ostatnim odcinku ciekawostek z dodatku Krew i Wino do Wiedźmina 3 i dzisiaj zaczniemy od tego, że w krainie baśni możemy znaleźć calineczkę.
Ej, uważaj waść! Ej, uważaj waść! Zdeptałeś calineczkę! A to była moja ulubiona bajka.
A dlaczego?
Bo nie była o księżniczce. Bajki o księżniczkach są nudne.
Skok, który dokonujemy podczas zadania dawno, dawno temu, jest prawdopodobnie nawiązaniem do skoków wiary z gier serii Assassin's Creed. W banku znajdziemy nawiązanie do Asterixa i Obelixa.
Obawiam się, że zaistniały pewne nadzwyczajne okoliczności. Mam w aktach adnotację o śmierci posiadacza rachunku.
Czego tam? Potrzebne nam zaświadczenie A38. Zarejestrować galerę?
Jak widać, to już nieaktualne.
Nie, źle was skierowano.
Musiała zajść jakaś pomyłka. By reaktywować konto, będzie potrzebne zaświadczenie A38. Po więcej informacji proszę podejść do stanowiska numer 1.
Podczas jednej z rozmów usłyszymy nawiązanie do kart z pierwszego Wiedźmina.
To o co chodzi z tym całym udawaniem Wiedźmina?
Nowa moda. Klient przychodzi przebrany w ćwiekowaną kurtkę z dwoma mieczami na plecach i prosi, żebym grała sukuba albo syrenę. Potem mówi, że ma na mnie zlecenie, ale kodeks zabrania krzywdzić rozumne istoty, więc możemy się dogadać inaczej. A jak już jest po wszystkim, to chce jakieś karty. Nie wiem, skąd to się wzięło. Pewnie z którejś z tych głupich ballad.
Mam nawet pewne podejrzenia dotyczące autorstwa.
Czasem w tym miejscu możemy znaleźć kobietę wykonującą piosenkę Priscilli i aby ją znaleźć, polecam medytować aż do momentu pojawienia się jej. W grze znajduje się boss Goliat i jest to oczywiście nawiązanie do przypowieści biblijnej Dawid i Goliat.
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
W tym miejscu znajdziemy rybaka, którego można było spotkać także w pierwszej części gry. W trójce, tak jak i w jedynce, nie jest on za bardzo rozmowny. Podczas jednego z zadań pobocznych znajdziemy nawiązanie do gry Monkey Island. Jest tutaj kilka nawiązań, chociażby nasz wróg wygląda tak samo jak główny bohater tamtej gry.
Chcę powalczyć.
To co? Znasz zasady rządzące boklerskimi walkami na pięści?
Mhm. Wydaje mi się, że nazwa mówi sama za siebie.
To nie takie proste. Stawiasz pieniądze, żeby wejść do gry. Jest trzech czempionów. Wyzwiesz wszystkich i honorowo pokonasz, to wtedy będziesz mógł popróbować swoich sił z mistrzem. Weźmiesz udział?
Nie wykluczę.
Żebyś ty się, chłopie, zaraz srogo nie zdziwił. Tu się, uważasz, wiesz, liczy intelekt, a nie sama siła.
Szczota to nie jest zwykły zawodnik.
Dobra, zaczynajmy.
Aha, już trzęsiesz portkami jak wierzba liściami.
Mieliśmy się bić zgodnie z zasadami.
Tak? Co ci powiem, to ci powiem. Ale jedno to ci na pewno powiem, że nie przegadasz mnie, psie.
Masz słabe zaczepki, każdy to wie. Nie marnujmy czasu. Bijesz się czy nie?
Na bitkę nie powiem, przyjdzie jeszcze pora. Tymczasem z ciebie, siwy, wyłazi obora.
Twoja matka chyba często musiała chodzić sama po lesie, bo strasznie jesteś podobny do Neckera.
Ja przynajmniej znałem moją matkę, czego ty, jako wiedźmin, pewnie nie możesz o sobie powiedzieć.
No teraz to chyba trochę cię poniosło. Chciałeś być śmieszny, lecz cię to przerosło.
No, muszę przyznać, umiesz człowiekowi ładnie wygarnąć. Wygrałeś.
Nie będziemy walczyć?
A po co? Przecie mówię, że wygrałeś.
Podczas zadania pogłos, gdy użyjemy swobodnej kamery, znajdziemy za każdym razem zgliczowanego potwora, który będzie latał wokół nas.
Umieść przynętę przy wejściach do tuneli, żeby potwory szybciej wyczuły zapach. Ciarki mnie przechodzą, kiedy sobie pomyślę, skąd te tunele się tu wzięły.
To była naturalna kolej rzeczy. Zapach śmierci przyciągał trupojady.
Przyjęcie dobiegało już końca i studnia była niemal pusta.
W grze znajdziemy nawiązanie do religii chrześcijańskiej, a dokładniej do zmieniania wody w wino przez Jezusa, a to na tyle w tym odcinku.
Niedoszły samobójca wskoczył, zamiast się zabić, jedynie połamał sobie nogę.
Dzięki za oglądanie, cześć!
Dla uśmierzenia bólu pił wino.
Zapił się na śmierć?
Ależ skąd? Nazajutrz, kiedy go znaleziono, uznał, że spotkał podwójny cud. Woda przemieniła się w wino, a on zachował życie. Wyjechał do klasztoru w Górach Smoczych i zaczął głosić mądrości legionu.